Dwudziestego pierwszego kwietnia odbędzie się rozprawa sądowa w sprawie sporu Lecha Wałęsy z Krzysztofem Wyszkowskim. Chodzi o przeprosiny za nazwanie Wałęsy tajnym współpracownikiem S B.
Już od dziesięciu lat toczy się sprawa o ochronę dóbr osobistych wytoczona przez Lecha Wałęsę, byłemu opozycjoniście z czasów P R L Krzysztofowi Wyszkowskiemu. Zgodnie z wyrokiem Gdańskiego Sądu Apelacyjnego Wyszkowski miał przeprosić Wałęsę za nazwanie go w telewizji tajnym współpracownikiem S B o pseudonimie Bolek. Wyszkowski nie przeprosił, a Wałęsa opublikował zasądzone przeprosiny w jednej z komercyjnych stacji. Ponadto od tego wyroku Wyszkowski złożył skargę kasacyjną, jednak Sąd Najwyższy nie przyjął jej do rozpatrzenia. Prokurator generalny skierował w jego sprawie skargę nadzwyczajną i wniósł o uchylenie wyroku. Zdaniem prokuratury gdański sąd w rażący sposób naruszył przepisy prawa i nie uwzględnił wszystkich dowodów, które przedstawił Wyszkowski. Na niejawnym posiedzeniu prokuratorską skargę rozpatrywała Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Zdecydowała, że sprawie przyjrzy się Sąd Najwyższy.
Sąd Najwyższy, rozważywszy całą złożoność sprawy i doniosłość dla debaty publicznej, postanowił przede wszystkim skierować sprawę do rozpatrzenia na rozprawie, przychylając się tym samym do wniosku skarżącego.
Termin rozprawy wyznaczono na dwudziestego pierwszego kwietnia o godzinie dwunastej. Rozprawa będzie jawna, wezmą w niej udział obie strony postępowania.